Just wanna hold you now.
Zapraszam do mojego królestwa. Witam Was serdecznie, moje drogie panny młode. Nazywam się Dorota Wróbel. Krawiectwo było kiedyś moją pasją. Z tej pasji narodziła się firma Salon Sukien Ślubnych, którą prowadzę już od ponad piętnastu lat. Projektuję dla Was sukienki, wykonuję Wam przymiarki. Nie ukrywam, że największą satysfakcję sprawia mi, jeżeli zaprojektuję i uszyję piękną suknię dla klientki w rozmiarze plus size. Jeżeli klientka wygląda dobrze i jest zadowolona, jest to dla mnie największą nagrodą. Zauważyłam też, że panny młode w rozmiarze plus size przychodzą do salonu, bardzo często są ubrane w ciemne kolory, w czarne tkaniny. Faktycznie te ciemne kolory wyszczuplają, zakrywają nasze mankamenty, ale też są kolorami ciężkimi i dodają nam lat. Jasne kolory i zwiewne, lekkie tkaniny odejmują lat i dodają zwiewności i lekkości. W tym odcinku chciałam właśnie tą zwiewność i lekkość przenieść do sukien w rozmiarze plus size i pokażę Wam kilka trików, które można zastosować, aby to uzyskać. Tym bardziej, że w sezonie dwa tysiące dwudziestym bardzo modne są przeźroczystości i transparentne góry sukien. Ale jak Wy to możecie zrobić, skoro macie rozmiar plus size i nie chcecie za dużo pokazywać? Zobaczcie, jaki fajny trik zastosowałam w mojej sukni, którą zaprojektowałam niedawno. W tej sukni pod białą koronką jest gorset w kolorze beżowym. Jeżeli założycie na siebie taką sukienkę, będziecie wyglądały, jakby koronka była położona na waszym ciele. To na pewno doda Wam lekkości. Gorset jest też o tyle sprytnym rozwiązaniem, że są w nim ukryte fiszbiny, które dodatkowo wymodelują Wam sylwetkę. A pod taki gorset bez problemu możecie założyć biustonosz. Zwróćcie uwagę, dziewczyny, jeżeli mierzycie suknię w rozmiarze plus size, a macie jakiś model, który ma faktycznie transparentną górę i wymaga ściągnięcia biustonosza, tak żeby biust tylko trzymał się na wszytych miseczkach w suknie, nie wierzcie, że biust Wam się utrzymie, szczególnie jeżeli biust jest duży i ciężki. W takim przypadku zawsze przymierzcie tą suknię bez biustonosza i zobaczcie, jak się czujecie, jak to wygląda. Czasami są dziewczyny w rozmiarze plus size, które wcale nie mają ciężkiego biustu i mogą sobie taką suknię pozwolić, ale żeby się przekonać, zawsze taką suknię na sobie przymierzcie. Teraz coś o zwiewności. Spódnica sukni jest uszyta z kilku warstw tiulu jedwabnego. Tiul jedwabny jest bardzo ciężki, spływający w dół. Zobaczcie, jak on się pięknie układa w ruchu. Nie poszerza sylwetki, A dodatkowo przez to, że składa się z kilku warstw, tuszuje wszelakie niedoskonałości, które miałybyście ewentualnie tutaj w tym miejscu na dole brzucha. Także jeżeli macie jakieś niedoskonałości z tyłu, czyli tak zwane siodełko, czasami dziewczyny tutaj mają więcej, ten tiul też będzie to tuszować. Tak samo gorset wydłużony też zatuszuje Wam te miejsca. Jeżeli uwielbiacie muślin, bo często dziewczyny większych rozmiarów przychodzą do mnie i od razu pytają się o sukienki muślinowe. Też możecie muślin na dole zastosować, chociaż w niektórych przypadkach bardzo odradzam. Muślin jest tkaniną delikatną, opadającą w dół, ale też opinającą wszelkie wypukłości, które byście miały. Więc jeżeli miałybyście spódnicę wykonaną z muślinu, a będzie ona wszyta na przykład wyżej niż tutaj nam się gorset kończy, a będziecie miały jakieś niedoskonałości, to muślin to zawsze podkreśli. Ale to nie znaczy, że wy musicie rezygnować ze spódnicy muślinowej. Niekoniecznie. Jeżeli gdzieś muślin będzie Wam coś podkreślał, wystarczy, że naszyjecie na te miejsca aplikacje koronkowe. Tak jak tutaj to zrobiłam, zobaczcie. Aplikacje z koronki, szczególnie opadające w dół, zawsze Wam zatuszują wszelkie niedoskonałości, których nie chcecie pokazywać i uwidaczniać. W tej sukience oczywiście dekolt w szpic, to już mówiłam w poprzednich odcinkach, że dekolty w szpic obowiązkowo w rozmiarze plus size. Jeżeli będziecie chciały zabudować dekolt na gładko, to zawsze jakąś tkaniną przeźroczystą, nigdy nie jednolitą, bo to Was zawsze poszerzy. A teraz pokażę Wam kilka rozwiązań, jak możecie zasłonić ręce. Ponieważ jak wchodzicie do mnie i pytacie o suknię, to zawsze pytacie o suknię z rękawami albo czy można do sukni doszyć rękaw. Chociaż nie zawsze te wasze ręce wymagają zasłonięcia, ale wiem, że macie to w głowie, to siedzi w waszej psychice. I przeważnie macie problem w tym miejscu ręki. Nawet nie chodzi wam o zasłanianie całych rąk, ale dołu ręki. Dlatego specjalnie dzisiaj dla Was ubrałam tą sukienkę, bo chciałam Wam pokazać takie ciekawe rozwiązanie zasłonięcia rąk. Zobaczcie, mam tutaj dwie warstwy takich rękawków motylek. Myślę, że ta jedna warstwa rękawka by Wam wystarczyła. Nie poszerza to ręki, nie poszerza to ramion, natomiast zasłania tą część ręki, którą Wy lubicie zasłaniać i której nie chcecie pokazywać. Takie rękawki można doszyć do większości sukien ślubnych. Myślę, że w salonie, jeżeli poprosicie o coś takiego, to konsultantki zgodzą się, żeby zrobić właśnie taki efekt. Jeżeli miałybyście dwie warstwy takich rękawków ciętych z koła, jak ja mam tutaj w tej sukni. One powodują już rozszerzenie ramion. W niektórych y, przypadkach waszych sylwetek też byłoby to dobrym rozwiązaniem, szczególnie w sylwetkach y, typu gruszka, gdzie macie bardzo wąską górę, a szersze biodra. Te rękawki mogą wyrównać waszą sylwetkę. Rękawki. Tutaj w tej sukni mamy też takie rękawki motylki. One też czasami na waszą psychikę działają bardzo dobrze, bo czasami wystarczy, że sobie coś doszyjecie, tak jak tutaj, i już się czujecie dobrze. Tylko te motylki róbcie tak, żeby one nigdy nie były takie cięte na gładko, tylko żeby zawsze miały jakieś wystrzępione elementy, bo to też dodatkowo wam w tą rękę przetnie i trochę wyszczupli. W jaki sposób jeszcze możecie zasłonić ręce? Chcę wam pokazać taki motylek, który wymyśliłam. Praktycznie do każdej sukienki pasuje. On jest na zaczaskach takich przeźroczystych. Zaczepia się to w tym miejscu, zobaczcie. Tak sobie zaczepiacie do sukienki. I tutaj jak macie rękę, to ten tiul akurat zasłania tą część ręki, której wy przeważnie nie lubicie pokazywać. Dodaje też takiej lekkości i zwiewności. Oczywiście też y, można później na sali sobie to odczepić. Następny sposób na zasłanianie ręki. My tutaj w salonie naszym mamy uszyte takie rękawy osobno. Jeżeli dziewczyny chcą, żeby doszyć rękawy do sukni, to przymierzamy do sukienki, później doszywamy. I chcę Wam tutaj taki rękaw pokazać, bo jeżeli już na przykład bardzo marzycie o rękawie, jest na przykład taki rękaw długi, to też zawsze róbcie ten rękaw, fajnie wygląda na siateczce beżowej, żeby wyglądał jak na gołym ciele, żeby nigdy nie był cały zabudowany. Lepiej wyglądają takie naszywane aplikacje luźne niż cały rękaw z białej koronki. Zawsze to wygląda szczuplej. Wam zaprezentuję na mojej ręce. I tu mam też taki jeszcze rękaw do pokazania, na przykład trzy czwarte. Bardzo lubię, żeby dziewczyny, żebyście sobie zamawiały rękawy trzy czwarte, bo wy przeważnie ręce macie fajne do tego miejsca, a tutaj uważacie, że macie już za dużo, więc taki rękawek trzy czwarte troszkę na waszą psychikę podziała pozytywnie, a nie będziecie wyglądały ciężko, jak, tak jak w długim rękawie czasami się wygląda. Zobaczcie. I też ten rękawek proponuję z jakiejś koronki przeźroczystej. Do tej sukni prezentowałam Wam rękawki, a teraz chcę pokazać tę suknię, którą mamy w naszym salonie. Jest to nowa sukienka z kolekcji dwa tysiące dwudziestego. Sukienka wygląda, jakby były koronki naszywane na przeźroczystym tiulu, ale jest tak sprytnie uszyta, że ma wszyty pod spód gorset. Ten gorset jest z przeźroczystej beżowej siateczki. Jeżeli ubierzecie na ciało, nie będzie go w ogóle widać. To dzięki temu, że jest ten gorset, są wszyte fiszbiny, które oczywiście Wam wymodelują sylwetkę, a wierzcie mi, fiszbiny nie są aż tak twarde, żebyście w nich nie wytrzymały. Czasami jak sznuruję klientkę w przymierzalni, Mocno, tak sznurujemy jak w tym filmie Przeminęło z wiatrem. Klientka mówi, ja się uduszę, pani Doroto. Wykonujemy przymiarkę, ciało się przyzwyczaja, nabiera ciepłoty ciała, rozpręża się. Klientka mówi po półgodzinnej przymiarce, pani Doroto, proszę mnie jeszcze mocniej ścisnąć, bo już czuję się luźno. Także wbrew pozorom fiszbiny wcale nie są niewygodne, a pięknie modelują talię. Jeżeli zdecydujecie się na suknię z gorsetem, z tyłu suknia musi mieć sznurowanie. Zobaczcie. Macie tak zawiązane sznurki, wtedy tymi sznurkami możecie sobie regulować szerokość sukni. Ale chciałam Wam też pokazać suknię, zobaczcie, którą szyję dla klientki. Zobaczcie, jaki to jest rozmiar manekina, czterdzieści osiem. Czy jest taka zasada, że suknie ryby mogą mieć tylko szczupłe i wysokie dziewczyny? A jeżeli dziewczyna plus size jest osobą wysoką i lubi swoje kształty i chce je eksponować, ja uważam, że większe znaczenie mają proporcje sylwetki niż rozmiar. Jeżeli dziewczyna ma idealne proporcje, mimo że te rozmiary są większe, ale jeżeli ma płaski brzuch, ma ładne biodra, które chce pokazać, jak najbardziej może sobie uszyć suknię swoich marzeń. Tutaj chciałam Wam jeszcze pokazać, ta suknia jest akurat w trakcie szycia, ale chciałam Wam pokazać, jakie zabiegi tutaj można zastosować, żeby dodatkowo tą sylwetkę jeszcze wyciągnąć. Tutaj będziemy robić takie ramionczka, żeby dekolt był w kształcie szpica, żeby jak najwięcej tych pionowych linii, ale pokażę Wam też, jak fajnie możecie znowu zasłonić tą część ręki, której przeważnie nie lubicie, właśnie taką koronką. Też wystarczy sobie tutaj doszyć oczywiście do ramionczek taką część koronki i też macie ten kawałek ręki zasłonięty. Czasami to wystarcza. W tej sukni też zastosowałyśmy ten zabieg, że włożyłyśmy ciemniejszą podszewkę pod koronkę. Dzięki temu suknia nie stwarza białej, jasnej plamy, tylko jest taka jakby przestrzenna, też trochę rozbija tą szerokość rozmiarów. Modelowanie sylwetki krojem sukni to jedno, a modelować sylwetkę dodatkami. Zobaczcie, poprosiłam kwiaciarnię, żeby wykonali bukiet do rozmiaru plus size i wykonano mi taką kompozycję. Czyż nie pięknie wygląda? Wydłużony bukiet, który dodatkowo jeszcze wydłuża sylwetkę. Panny młode plus size, nie bójcie się mierzyć różnych kroi sukien. Nie bójcie się opowiadać paniom w salonie, o jakich krojach marzycie, nie bójcie się przymierzać. My też dbamy o to, żebyście były zadowolone i żebyście w dniu swojego ślubu wyglądały pięknie. Jeżeli podobały Wam się moje porady, zapraszam do subskrypcji mojego kanału. A jeżeli chciałybyście jeszcze usłyszeć na jakiś temat związany z modą ślubną, to proszę piszcie w komentarzach. Dziękuję Wam bardzo.